Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Mimo drzwi zamkniętych. Jak sami widzicie, mimo zamkniętych drzwi ciągle zmieniamy plenery. Poprzednia katecheza była na cmentarzu żydowskim. Tam ogłaszaliśmy dobrą nowinę, tak jak święty Piotr, mówiąc mężowie izraelscy. To był ten kerygmat wygłoszony w Jerozolimie, to był ten kerygmat głoszony przede wszystkim do Żydów, czyli tych, którzy już wierzyli w jednego Boga, tych, którzy czekali na Mesjasza, i Piotr tylko przyszedł i powiedział, że tym oczekiwanym Mesjaszem jest Jezus Chrystus. Ta sytuacja była zdecydowanie prostsza, czy może łatwiejsza, bo już był ten grunt i fundament. Oczywiście czasami jest to skostnienie i ciężko było przyjąć tą dobrą nowinę, ale ten grunt już był podatny. To znaczy ta tęsknota za Mesjaszem w nich była, to oczekiwanie było. Dlatego jak Piotr stawał i z pasją mówił, to, co słyszeliście w poprzednim odcinku, padało na dobry grunt i tysiące się nawracały. To był jeden ten kierunek, ale Pan Bóg chce, żeby ta dobra nowina docierała do wszystkich ludzi, nie tylko do jednego narodu, nie tylko do wybranych, ale do wszystkich. Dlatego robi rzeczy wielkie. Najpierw przez świętego Piotra, a potem poprzez powołanie świętego Pawła sprawia, żeby dobra nowina wychodzi poza ramy Izraela, wychodzi poza ramy judaizmu i dociera do wszystkich. Dzieje się to też trochę poprzez rozdźwięk między synagogą a apostołami, później poprzez prześladowania, te trudne rzeczy, które mogły się wydawać apostołom nie tym, o co chodziło. Przecież wychodzą i mówią dobre rzeczy, skąd te prześladowania, skąd te trudności, skąd te zabójstwa wręcz, bo wielu z nich już ginęło. Ale oni widzieli, że w tym wszystkim jest też palec Boży, że Pan Bóg czuwa nad tą historią i te prześladowania i te zabójstwa sprawiały, że się rozproszyli, a dzięki temu rozproszeniu poszli głosić dobrą nowinę na krańce świata. Spójrzmy teraz, co dzieje się dalej w dziejach apostolskich. Sięgniemy aż po rozdział czternasty. I teraz będzie nam towarzyszył już święty Paweł, ten apostoł narodów. Mamy, przepraszam, rozdział trzynasty, wersety od czterdziestego czwartego. W następny szabat zebrali się prawie wszyscy mieszkańcy miasta, aby słuchać słowa Pańskiego. Kiedy Żydzi zobaczyli te tłumy, ogarnęła ich zazdrość. Dlatego bluźniąc, sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli stanowczo: Słowo Boże powinno być głoszone najpierw wam, ale skoro je odrzucacie, sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego. Dlatego zwracamy się do pogan. Tak bowiem polecił nam Pan: Powołałem cię, abyś był światłem dla pogan i niósł zbawienie aż po krańce ziemi.
Kiedy poganie to usłyszeli, ucieszyli się i dziękowali Panu za jego słowo. Uwierzyli zaś wszyscy, których Bóg powołał do życia wiecznego. Odtąd słowo Pańskie rozszerzało się po całej tej krainie. Widzimy, to jest ten moment przejścia. Paweł ewangelizuje w ten sposób, że najpierw przyjeżdżając, przychodząc do jakiegoś miasteczka, najpierw idzie do synagogi. To jest to podstawowe miejsce. Właśnie tam co szabat spotykają się Żydzi, tam co szabat odczytują pisma i Paweł często, jako możemy tak powiedzieć, wędrowny kaznodzieja jest tam zapraszany. Przychodzi z jakimś towarzyszem podróży, w tym wypadku jest to Barnaba, modlą się razem z nimi, w pewnym momencie są zapraszani, żeby stanąć za tak zwaną amboną, naszą oczywiście amboną, po to, żeby głosić. I Paweł, nawiązując do tekstów, tekstów Starego Testamentu, podobnie jak to czynił Piotr, wyjaśnia im, że Mesjasz już przyszedł i tym Mesjaszem jest Jezus Chrystus. Ale jak sami słyszeliście przed chwilą, nie wszyscy to przyjmują, nie wszyscy w to wierzą, dlatego są odrzucani, wręcz są wyrzucani. I Paweł mówi, należało głosić Słowo Boże najpierw wam. I to jest prawda. I tak to robi. Ale mówi, teraz jak nie chcecie, idziemy do pogan. I co robią poganie? Cieszą się. Jakby mają radość, że ktoś przychodzi do nich i będzie opowiadał, że ktoś będzie, będzie głosił. To Słowo Boże pada na bardzo podatny grunt, na grunt spragniony, o którym zaraz powiem. Na razie skupmy się trochę na świętym Pawle i jego metodzie. Paweł więc odchodzi z synagogi i idzie w najzwyklejsze miasta tam, gdzie, miejsca tam, gdzie spotykają się ludzie. Kiedy będziecie czytać Dzieje Apostolskie, warto na to zwrócić uwagę. Jeśli już nie jest w synagodze, to idzie do różnych świątyń pogańskich, kapliczek, tam gdzie spotykają się ludzie, żeby się modlić. Tam zaczyna z nimi taką rozmowę właśnie trochę teologiczną o Panu Bogu, właśnie wychodząc od ich wiary, a potem przechodząc do wiary w jedynego Boga. Ale czasami są to rynki, czasami są to place, tam gdzie są ludzie. A czasami nawet to były takie miejsca jak rzeka, nad którą spotykały się kobiety, żeby prać, żeby rozmawiać. On przysiadał się z nimi, słuchał najpierw tego, co one mówiły o ich codziennych troskach, a potem na te troski nakładał Słowo Boże i głosił orędzie o Jezusie Chrystusie. To jest metoda świętego Pawła. Paweł jest w tym wszystkim genialny. Przede wszystkim najpierw następuje zmiana języka. Już nie posługują się aramejskim, który był wąskim językiem zarezerwowanym tylko do niewielkiej grupy ludzi, ale zaczynają posługiwać się językiem greckim, który wtedy był językiem powszechnym. Trochę jak dzisiaj angielski. Znamy parę słów po angielsku, myślę, że jesteśmy w stanie porozumieć się na całym świecie. Wtedy tym językiem był ten prosty język grecki, którym zresztą został spisany Nowy Testament. Więc Paweł zna ten język, Paweł jest genialny, Paweł jest wykształcony i zna grekę, i hebrajski, może i łacinę, zna aramejski. Posługuje się płynnie tymi językami, jest obywatelem rzymskim, co pozwala mu się też poruszać. Pamiętamy, że jest to czas Cesarstwa Rzymskiego Historycy mówią, że nastąpił taki moment w Cesarstwie Rzymskim, tak zwany Pax Romana, to znaczy, że, że był względny pokój. Oczywiście na obrzeżach, na, na rubieżach zawsze były tam jakieś bitwy, zawsze to Cesarstwo Rzymskie było rozszerzane, ale w centrum był względny spokój. No, spokój to znaczy, że podbite narody nie podnosiły głowy. Więc Paweł mógł podróżować po drogach, bo Rzymianie budowali drogi, to była rzecz niesamowita. Pływał statkami, czy w jakiś inny sposób próbował docierać do różnych miejscowości. Znał język, był obywatelem Rzymu, były drogi, po których mógł podróżować, był pokój, to znaczy, że nie były niebezpieczne aż tak te drogi. Oczywiście roiły się od rozbójników, ale nie było poważnych zamieszek wojennych. Więc to wszystko sprawia, że Paweł może podróżować, że Paweł może przychodzić i Paweł może głosić i robi to. Jak sam zresztą powie, w porę i nie w porę. To znaczy, że przychodził i tam, gdzie zbierali się ludzie, automatycznie zaczynając z nimi rozmawiać, mówił im o Bogu. Co ciekawe, ludzie byli spragnieni takich rozmów. My dzisiaj mamy telewizję, my dzisiaj mamy internet, więc jak chcemy sobie zobaczyć, jak wygląda w innym mieście, w innym kraju, to sobie włączamy odpowiedni kanał czy odpowiedni filmik i to wszystko widzimy. A wyobraźcie sobie ludzi mieszkających całe swoje życie w jednej miejscowości. Jakie zainteresowanie budzi podróżny, bo on był w różnych miejscach. On może opowiedzieć, jak wygląda Rzym, on może opowiedzieć, jak wygląda Jerozolima, on może opowiedzieć, jak wyglądają inne kraje. Dlatego kiedy przychodził taki człowiek, budził żywe zainteresowanie. Ludzie chcieli z nim rozmawiać. Nie śpieszyli się do domów, bo mieli owszem swoje obowiązki, no ale wrócą do domu, co tam będą robić. Ważne jest posłuchać człowieka, który dzisiaj jest, ale jutro już go nie będzie. I Paweł to wykorzystuje. Dostosowuje język do słuchacza. To też jest niesamowite. Nie tylko język, znaczy mówiąc językiem greckim, ale język to znaczy z jakim człowiekiem rozmawia, taki styl rozmowy przyjmuje. Kiedy będzie rozmawiał z kupcem, będzie to język taki, żeby ten kupiec został kupiony przez świętego Pawła. Kiedy to będzie prosty człowiek, kiedy to będzie jakaś praczka, kiedy to będzie jakiś niewolnik, święty Paweł świetnie umie się odnaleźć w kontakcie z drugim człowiekiem. To jest niesamowite. Po drugie, chce rozmawiać z każdym. Jest tam, gdzie są ludzie, w synagogach, w świątyniach, na placach, nad rzekami. Tam, gdzie są ludzie, tam znajduje się święty Paweł. Mówi, to jest świetna okazja, żeby powiedzieć komuś dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie, żeby kolejna dusza została zbawiona. To jest ta metoda, którą wykorzystuje święty Paweł. Oprócz tego, że on mówi, pojawiają się też cuda. To znaczy, to, co on mówi, jest potwierdzone przez Pana Boga. Że to nie jest tylko kolejny człowiek z piękną, gładką mową, ale za nim idzie naprawdę ten Bóg. I to wszystko sprawia, że Paweł jest słuchany. Że wokół Pawła jest zawsze wielu ludzi, którzy chcą usłyszeć. Czy się nawracają potem i przyjmują Chrystusa, to jest inna rzecz. Ale on głosi. Z takim samym zaangażowaniem i jednej osobie, i stu, i dwustu, i trzystu osobom. Taki jest Paweł. Ale teraz co sprawia, Że ta dobra nowina o Jezusie Chrystusie pada w serce tamtych ludzi. Bo przecież oni mieli swoich bogów. To nie jest tak, że oni w nic nie wierzyli. Warto pamiętać, że słowo poganie nie odnosi się do tego, że oni nie wierzą. Mają swoich bożków, mają swoje, swoich bogów. Każdy może sobie przypomnieć trochę mitologię grecką czy rzymską. Ale pomyślmy sobie, jacy ci bogowie byli. Przede wszystkim byli bardzo ludzcy. Ludzcy to znaczy byli kapryśni. Z jednej strony mieli nieśmiertelność, za czym tęsknił człowiek, ale z drugiej strony żyli jak ludzie, korzystając z tych wszystkich uciech. Można było ich prosić, można było im składać ofiary, ale czy wysłuchali, to nie wiadomo. Jak miał kaprys dzisiaj, że chce pomóc, to to zrobił. Jak nie chciał, to tego nie zrobił. Ludzie trochę się z tym zgadzali, no bo nie mieli wyjścia. I teraz przychodzi Paweł, musi zacząć inaczej niż Piotr. Nie może nawiązywać do Starego Testamentu, bo nikt go nie zna. Nie może nawiązywać do tych oczekiwań mesjańskich, bo nikt, im nie mia-, nikt ich nie miał. Więc musi mówić w inny sposób. Najpierw zaczyna mówić o Bogu, który stworzył świat. Najpierw musi mówić, że w ogóle Bóg jest jeden. To jest ważna informacja. To znaczy, że ci wszyscy bogowie, te bożki są nieprawdziwe. Że jest jeden Bóg, który stworzył niebo i ziemię. I pokazuje to wszystko, co jest stworzone. Mówi, widzisz ten świat? Widzisz to morze, widzisz te drzewa, widzisz tą ziemię, widzisz gwiazdy, widzisz słońce, widzisz księżyc. Skąd to wszystko jest? To stworzył wszystko jeden Bóg. Na pewno zadziwiał tym słuchaczy, bo oni mówili, nie, ten Bóg jest od słońca, ten jest od księżyca, ten jest od gwiazd, ten jest od ziemi. A Paweł mówi, jest jeden Bóg, posłuchaj. Jest jeden Bóg, który ten świat stworzył. Jest jeden Bóg, który stworzył wszystkich ludzi. Co więcej, ten Bóg jest zatroskany o wszystkich ludzi. Nie jest Bogiem kapryśnym. Nie jest Bogiem, który kiedy mu się podoba, daje, a kiedy mu się nie podoba, to zabiera. Jest Bogiem prawdziwym, Bogiem wyjątkowym. I teraz ten Bóg w tej swojej trosce o świat, widząc zło, które dzieje się na świecie, posyła na świat swojego Syna. Syn Boży staje się człowiekiem i żyje na ziemi, rodzi się tutaj jak człowiek. Ja myślę, że to wprawiało w zdumienie wszystkich słuchaczy, bo oni raczej mieli tą tendencję odwrotną. To oni chcieli stać się jak Bóg, oni chcieli być bogami, oni chcieli być nieśmiertelni. Więc kiedy słyszeli o Bogu, który z nieba zstępuje na ziemię i staje się jak człowiek, jedni byli zadziwieni i zachwyceni i mówili, mów nam więcej. A inni machali ręką i mówili, co to za Bóg? Szczególnie mówili tak myśliciele, filozofowie, mówiąc, to jest niemożliwe, takie rzeczy się nie dzieją. Chyba może tylko i wyłącznie w bajkach. Ale reszta prostych ludzi, tęskniących za bliskością Boga, mówi, opowiadaj nam dalej.
I on wtedy zaczynał opowiadać o Jezusie Chrystusie, o jego prostym życiu w Nazarecie, o narodzinach w Betlejem. Może mówił też o jego matce, Maryi, prostej kobiecie. Mówił o ich takim zwyczajnym życiu i ci ludzie pomyśleli sobie, przecież my tak samo żyjemy. A ja ciągle psioczyłem na moje życie, a ja ciągle pomstowałem, że to moje życie jest złe, a nagle słyszę, że Syn Boży żył sobie zwyczajnie prosto pośród nas. Żył jak my, znaczy uświęcał codzienność. Mów dalej o tym Synu Bożym, mów dalej o Jezusie Chrystusie. I Paweł rozwijał tą swoją historię, pokazując też te wszystkie cuda, jak on przechodził przez ziemię, jak uzdrawiał chorych, jak przebaczał grzechy, jak pocieszał tych wszystkich, którzy byli smutni. I każdy człowiek odnajdywał się w tej historii. Myślał, mnie też boli. Ja też mam problemy zdrowotne i gdzie mam z nimi pójść? Ja też jestem grzesznikiem i co mam zrobić z tym grzechem? Może popełniłem za młodu jakąś głupotę, może popełniłem jakąś wielką zbrodnię i dzisiaj leży mi na sumieniu. Co mam z tym zrobić? Ja dzisiaj też się czuję jak niewolnik, bo jestem najmniejszy, najbiedniejszy, wszyscy mną pogardzają, muszę czapkować, ukłaniać się wszystkim, żeby cokolwiek załatwić. A ten Jezus Chrystus, Syn Boży, z takimi ludźmi rozmawiał. To jest ta dobra nowina, która powoli zaczynała docierać do ich serc, ale jeszcze przecież nie było sedna tej sytuacji. Jeszcze Paweł nie powiedział tego, co najważniejsze, a już ujmował tych swoich słuchaczy życiem Jezusa Chrystusa, tą historią Boga, który posyła swojego Syna na świat. I potem zaczął opowiadać o tych wszystkich, którzy chcieli się Go pozbyć i którzy ostatecznie doprowadzili do krzyżowej śmierci Jezusa Chrystusa. I znowu większość filozofów mówi, a to jest niemożliwe. Po pierwsze, że Bóg staje się człowiekiem, a po drugie, że ten Bóg wszechmogący, o, których mu, o którym mówisz, że pozwolił, żeby nędzni ludzie przybyli go, przybili go do krzyża? I znowu część machała ręką, mówi, to jest jakaś niemożliwa historia. I odchodzili. Ale reszta mówi, mów dalej. No jak się mogło tak zakończyć? Ten dobry człowiek, jak mógł tak nędznie, marnie zginąć? I wtedy Paweł wyjaśniał im te proroctwa ze Starego Testamentu i mówił, że Mesjasz musiał cierpieć, że chciał cierpieć, że w ten sposób chciał pokonać grzech i śmierć. Bo potem, kiedy opowiadał o zmartwychwstaniu, myślę, że to była wielka radość. Nie dosyć, że oni zobaczyli, że to życie tutaj na ziemi wcale nie jest nędzne i marne i że tutaj z nimi jest Bóg, to jeszcze Paweł ogłasza im jeszcze większą prawdę. Prawdę o zmartwychwstaniu. Właśnie to jest ta prawda, dlatego znajdujemy się na cmentarzu. Znaczy to miejsce, które wielu wydawałoby się, że jest końcem wszystkiego, że na tym cmentarzu leżą moi rodzice, może współmałżonek, że może dzieci. I co teraz? Już jest koniec? Nie spotkam tych, których kochałem, nie spotkam tych, których tak krótko tutaj miałem na ziemi? I Paweł ogłasza im Boga, który jest zwycięzcą śmierci, zwycięzcą piekła i szatana, jak śpiewamy w tych paschalnych pieśniach.
I to był ten moment, który zaczynał tych ludzi ujmować. Mówi, ja chcę w Niego uwierzyć. To wszystko, co ty opowiadasz, jest niesamowite. Może trochę wydawać się nieprawdopodobne, ale dzisiaj jest dla mnie dobrą nowiną. Ta bliskość Boga w Jezusie Chrystusie, którą On głosił, to życie wieczne i co więcej, mądrość życiową. Bo zawsze na końcu się pojawia to pytanie, jak mam teraz żyć? I Paweł mówi, jest dla ciebie dobra nowina, znaczy jest Słowo Boże, jest Ewangelia. Możesz właśnie tak żyć, jak głosił Chrystus. Bo chcesz Go naśladować? Mówi, oczywiście, że chcę Go naśladować. Chcę być jak Jezus Chrystus, chcę być jak Jezus Chrystus. I Paweł dawał im to słowo i mówi, żyj. Czyli ta mądrość życiowa, którą zostawił nam Jezus Chrystus, też była pociągająca. I zawiązywały się wspólnoty. Kilka osób, nie musiało być wiele. Tych, którzy uwierzyli, tych, których Duch Święty wzbudził wiarę i zaczynali tworzyć te pierwsze grupy chrześcijańskie. I to, to był ten zaczyn. To była ta podstawa. Bo Paweł zobaczył, w zależności od tego, ile miał tych słuchaczy, zostawał w jakiejś miejscowości, formował ich jeszcze przez chwilę, jeszcze głosił, opowiadał. Bo kerygmat to jest owszem, to krótkie, proste głoszenie, to jest ten strzał prosto w serce. Ale potem taki słuchacz domaga się jeszcze więcej. Każdy z was, który brał udział w jakichś rekolekcjach, które go poruszyły, wielu z was może było na kursie Alfa, doskonale wiecie, że z katechezy na katechezę ten głód rośnie. A kiedy po dziesięciu tygodniach kończy się to wszystko, mówimy, co dalej? Ale spokojnie, dalej jest jeszcze coś wielkiego, bo Bóg przygotował wielkie rzeczy. Dalej jest właśnie wspólnota. I siłą ewangelizacji, siłą głoszenia były wspólnoty. Wspólnoty znowu ciekawe, złożone z ludźmi bogatych i biednych, starych i młodych. Znowu nie było podziału, nie było pewnego ekskluzywizmu, że tutaj do tej grupy mogą należeć tylko i wyłącznie mężczyźni, albo ludzie o pewnym zasobie majątkowym, albo o pewnym poziomie intelektualnym. Tutaj mógł być każdy. Oczywiście nie wszystkim to się podobało. Ówcześni filozofowie, historycy, tacy jak Tacyt czy Pliniusz, mówili, że to jest zaraza. Tak mówili na chrześcijaństwo. To ten język dzisiaj widzicie, jak pasuje. To nie był koronawirus. To była dobra nowina. Mówili, że to jest zaraza, że się rozprzestrzenia, że oni nie mogą uwierzyć to, jak to jest możliwe, że niewolnik głosi swojemu panu dobrą nowinę, a pan głosi niewolnikowi. Że chory, który przychodzi do lekarza, mówi mu o Jezusie Chrystusie. Lekarz mówi swoim pacjentom. Kobiety na targu opowiadają o Jezusie Chrystusie. Dla nich było to jak zaraza, bo było zaraźliwe, ale zobaczcie, na jaki grunt padło. Jaki ten człowiek wtedy był przytłoczony pracą, życiem, cierpieniem, jaki był wśród tych ludzi pesymizm, brak godności czy perspektywy. Wielu z nich było niewolnikami, wielu nie potrafiło wyrwać się z tego kręgu śmierci, z tego przeciętnego życia, albo nie potrafili zobaczyć, że to przeciętne życie też może prowadzić ich do świętości. To jest ten duchowy głód tej epoki, znużonej przez tych retorów, filozofów, tych, którzy próbowali ładnymi słowami, pięknymi słowami tak naprawdę zakamuflować, jakby przypudrować Tego trupa, bo tam pod spodem już nic nie było. Ci bogowie greccy, rzymscy czy inni już nikogo nie pociągali. Ale Paweł, który przyszedł i opowiadał o Jezusie Chrystusie, pociągał wszystkich. To jest ta dobra nowina, która się rozszerza, która centrum swoje ma w Izraelu i tak jak głosił Piotr, trafiało prosto w serce, ale potem Bóg mówi, trzeba iść na krańce świata, trzeba iść do wszystkich ludzi, którzy potrzebują. Chrystus mówi, gdy zostanę wywyższony, gdy zostanę podwyższony na krzyżu, przyciągnę wszystkich do siebie. I robi to rękami, nogami, ustami swoich apostołów, a potem tych, którzy już uwierzyli. Ta dobra nowina, która trafiła w serce, dzisiaj się rozszerza. Więc z jednej strony mamy apostoła, który głosi kerygmat, potem wspólnoty, które się zawiązują i wspólnoty, które już ewangelizują. To znaczy inni patrzą na nich i mówią, tam jest coś żywego, coś prawdziwego, coś nowego. Chciałbym tak jak oni. Ale tyle na dziś. O wspólnotach chrześcijańskich jeszcze powiemy, co za ludzie tam byli, w jaki sposób żyli, w jaki sposób ewangelizowali. Na razie warto zobaczyć te dwie metody. Ten kerygmat, który jest głoszony i przez Piotra, i przez Pawła, i ta dobra nowina, która rozlewa się na cały świat. Trafiając naprawdę na podatny grunt, na człowieka, który tu potrzebuje dobrej nowiny i potrzebuje tą perspektywę, że jest życie wieczne. I na to wszystko odpowiada Jezus Chrystus. Oby dzisiaj też Jezus Chrystus przychodził i odpowiadał na te nasze lęki, nasze obawy i nasze potrzeby. Żebyśmy mieli tą pewność, że i w życiu, i w śmierci należymy do Pana Boga. Nic nie jest w stanie wyrwać nas z Jego opieki, z Jego ręki i z Jego miłości. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku w naszej pasjonującej podróży przez dzieje apostolskie i przez pierwsze wieki chrześcijaństwa.